Dzisiaj ostatnia nasza kolacja u wspaniałych gospodarzy Brisbane. Krótko pokażę, co dzisiaj będzie na stole. Barszcz, roti,
Dzisiaj będzie australijskie.
wspaniałe ciasto, nie wiem, jak się nazywa, ala Łukasz.
Powiedz, jak się nazywa.
Trifle. Trifle.
Trifle?
Mhm.
Trifle się nazywa, tu jest galaretka.
Bożonarodzeniowe, australijskie.
To jest jakiś pudding, tak, tutaj?
Mhm.
I owoce, biszkopty, wspaniałości.
Biszkopt i owoce i galaretka.
Krokiety sfilmowałeś?
Ziemniaki oczywiście, buraczki, krokiety, barszcz już pokazałem.
Krokiety, barszczyk.
Jeszcze w lodówce zobaczę, bo chyba coś w lodówce jeszcze.
O tak, jest pełna lodówka.
O, jeszcze tiramisu a la Ania Mraczyńska. I jeszcze
Wojtek, jak ludzie wszystko będzie.
na stole schaboszczaki.
Jeszcze banana bread i muffinki.
Będzie opłatek, mimo że jest 8 grudzień, ale będzie opłatek. No i roti zrobione przez Wojtusia.
Leć do kuchni. Tuszek. Przeze mnie, ale leć do kuchni, bo tam jest banana bread i muffinki.
Gdzie? Aha, jeszcze, o.
Na stole tam, na stole, po prawej. A.
Jeszcze tutaj jest banana bread
A Wojtuś się bawi z
i muffinki. I liczy. A to już nie robione, tylko zerwane.
I've got your mummy now. I've got your mummy.